Jest szósta dziewiętnaście w sobotę, a ja wstałam, żeby godzinę pochodzić na bieżni, bo wiem, że później nie będzie mi się chciało, albo nie będę miała jak. I wiecie, jak to się nazywa? Dyscyplina. Nic więcej. Tu nie ma chęci, bo mi się nie chce. To jest jedynie dyscyplina, która nade mną panuje i która mnie trzyma w tych ryzach. Jedziemy na targi rzeczy ładnych i pokażę Wam szybko, co mam w mojej torbie z prowiantem. Wafle w czekoladzie, żelki. Kanapeczkę zrobiłam, jakbym zgłodniała. O, tu są widelce dla dziewczyn i noże. Wzięłam kolę, Pepsi, wodę. No i zapakowane mam... Po co ja to pakowałam? Nie wygląda to, słuchajcie, to jest ta papryka, tylko ja nie miałam, nie zrobiłam faszerowanej, na dnie jest położona papryka, a na wierzchu jest ta soczewica, słuchajcie, ale to jest takie dobre w tym sosie, pycha. Więc e, pakujemy się i lecimy. Już tak długo jesteśmy w trasie, jakieś dwadzieścia minut, że czas e, na pierwszą przekąskę. pięć minut jesteśmy w trasie? <laughs> Czas na kanapkę. No, jestem głodna, co mogę, co mogę zrobić ze starą bułką czerstwą? Jestem przed Expo i idę na targi rzeczy ładnych. Do Kamili, do Kasi z Podlasia. Zobaczycie, jak tam idzie dziewczynom. Ogólnie przejście dookoła, bo w sumie szukamy teraz stołu. A pamiętam, że na ostatniej edycji był taki pan ze stołami dębowymi, więc już teraz jestem bardziej zdecydowanym klientem, więc może też coś sobie popatrzę. Patrzcie, gdzie jest największe stoisko i największa kolejka i najładniejsze panie sprzedawczynie. Mówiłam, że przywiozę dziewczynom jedzenie i mam, wiecie, mam, mam paprykę faszerowaną z, e, tą, soczewicą. Nie wierzę. O Jezus Maria.
Bo ty, chce, bo ty chcesz e, ze mną konkurować, tak?
Tak. <laughs> Tylko trochę inaczej wygląda.
Ale poczekaj.
Są długie papryki.
Ale ona jest przez ciebie zrobiona?
E, tak, no, ja zrobiłam wczoraj wieczorem.
I zapakowałaś takie pudełko?
Tak.
Ale naprawdę?
Naprawdę, bo miałam pierożki tutaj i wyjęłam je i wsadziłam to. No.
Jezu!
<laughs>
Jeszcze raz.
Serio? No, tak coś. Możecie jeszcze jutro tu przyjść, bo w niedzielę też jest otwarte i patrzcie, ile tu jest fajnych rzeczy. I sosy do sałatek, i herbatki. I Kamila. I Kamili, o to, słuchajcie, serum, to musicie kupić. I w ogóle patrzcie, jaka jest cena, dwadzieścia złotych. Nie, to są też rzeczy, które warto sobie mieć w domu. O, ja tym się codziennie teraz sma- smaruję, trawą cytrynową. <gasps> O, ja chyba to kupię. O, wow.
I oliwa, najlepsza oliwa. O, to jest super na przeziębienie. No i proszę Państwa, kolagen. Ale super rzeczy tu są. Tu możecie też sobie skompletować te e, prezenty. Patrzcie, na przykład set wszystkich olei.
Znaczy się będzie to elementem prezentu.
sto pięćdziesiąt złotych.
I czekaj, nowość jeszcze.
Super. A, no i właśnie, nowość. Czekaj, o, o, tak widać, glass skin. Ale to jest super, jak chcecie mieć taką cerę <laughs> i taką cerę.
Także o, super, jakieś wizytówki, tego typu rzeczy.
Kamerę zbolała głowa, ale mam kolegę, który tutaj jest na stoisku Lemon i po, poszłam do niego. I miał ibuprom, więc niosę jej ibuprom, napój. A patrzcie, ile jest ludzi. Ej, ale patrzcie, jakie to są kolejki przed stoiskiem dziewczyn. Wow! Postanowiłam stanąć w kolejce po pączki. E, poproszę jednego kokosa i jednego hibiskusa.
Na serwetkę?
E, nie mogę na opakowanie? To często pytacie się mnie o mój kubek, a ja mam właśnie Slika Ceramika ten. Trochę z mojej winy robimy kółka po Warszawie, bo jedziemy do Hali Koszyki i nie, za, e, nie zauważyłam parkingu podziemnego. No a tu nie ma jak zawrócić, więc trzeba jeździć dookoła. Ale świątecznie. Przyjechaliśmy na szybkie jedzonko do Hali Koszyki, ale stwierdziliśmy, że idziemy jednak do Gringo Bar. I ogólnie targi rzeczy ładnych są świetne, <laughs> tylko wydaje się tam bardzo dużo pieniędzy. Ja kupiłam prezenty dla dzieci na święta i trochę rzeczy dla siebie. Później wam pokażę. Ja wzięłam takosa jednego, bo nie jestem za bardzo głodna, ale widzę już tutaj papryczkę jalapeno. Ojej, przykleił się. Mm. Pycha, wege. Chciałam wam zaprezentować moją piękną dzisiejszą stylizację. Zobacz spodnie, jak błyszczą. Świąteczne. Dopiero zjadłam, ale przekąski na drogę można wziąć z solą morską. Przyjechaliśmy do Białegostoku i stwierdzimy, że zajedziemy do domu zobaczyć, czy stoi. I mogę wam też trochę pokazać w sumie. To jest nasz salon. Proszę bardzo.
I na razie tyle Wam pokażę. I teraz muszę sprawdzić, bo właśnie tu, gdzie Wy jesteście, będzie lustro, jak będę się malowała. Daliśmy trochę chyba za mocne ledy. I świecą w oczy, ale są takie, wiecie, przyciemniacze, więc można sobie przyciemnić, ale nie, światło idealne do makijażu będę robiła. Moi drodzy, dzisiaj użyłam takiego kremu. Szybki przegląd domu był e, i no, mieliśmy plany przeprowadzić się na święta do domu i zrobić się w święta w nowym domu. Jednak kamieniarz nam powiedział, że nie ma opcji, że zrobi nam blaty do świąt, więc stwierdziliśmy, dobra, bez ciśnienia. W sumie te święta wtedy byłyby takie naprawdę ostro na spinie, bo musielibyśmy się przeprowadzić w tydzień, podokupować różne rzeczy. A tak na spokojnie w styczniu się przeprowadzimy. No i co, już, już muszę kupować kanapę, stół, krzesła, łóżko już się robi, kuchnia zaraz będzie. I będziemy się przeprowadzać. Szybko Wam pokażę, co sobie kupiłam, bo zaraz jedziemy na jarmark białostocki, bo dzisiaj jest otwarcie. Kupiłam sobie taki piękny kubek z Fika Ceramika. Mam jeszcze jeden piękny, ale zobaczcie, jaki tutaj serdusz, serduszeczko jest cudowne. Kupiłam to. Kupiłam e, książeczkę dla mojej siostry, ponieważ e, moja siostra mieszka w Londynie i moja mama bardzo się martwi, że Klara nie będzie mówiła po polsku, więc e, polsko-angielska książeczka. E, tutaj dla mojej chrześniaczki takie karty Memo Labirynt. Ona ma już zaraz trzy latka, za rok. E, więc stwierdziłam, żeby jakaś gra taka, wiecie, edukacyjna bardziej była. I to, nie wiem w sumie komu będę dawała. To są migdały w mlecznej czekoladzie w cynamonie. Ale patrzcie na to. To są liofilizowane e, maliny w białej czekoladzie w pudrze chyba z e, liofilizowanych malin. Było tak piękne. No i wzięłam jeszcze migdały w białej czekoladzie z zieloną herbatą matchą. Pięknie to wygląda i stwierdziłam, że to jest taki fajny prezent. Zobaczcie, jak komuś takie coś dajecie. To, no przecudowne to jest. E, a i wzięłam jeszcze krem do rąk, bo <laughs> Państwo mnie tak zaskoczyli z tym kremem, więc wzięłam krem do rąk sobie. E, I pączuszki. To w sumie tyle. Więc jeszcze nie zaszalałam aż tak mocno. Jeden kokosowy, jeden hibiskusowy. I tyle z moich dzisiejszych zakupów. Dobra, trochę się ubiorę cieplej i jedziemy na jarmark. Jezu, ile ludzi. Słuchajcie, jeździliśmy pół godziny, szukaliśmy miejsca, żeby zaparkować. No w Białymstoku tak rzadko się zdarza.
No, zaszaleli w tym roku i lodowisko, <laughs> i, i ten, karuzela jakaś. Wow. Stukać, no. Wow. Jezu, ile atrakcji w tym naszym Białymstoku.
Pojawiło się lodowisko.
Jak trafiliśmy.
Myślę, że będzie to atrakcja, która będzie nie tylko w tym roku, ale i w kolejnych latach.
I cukierki będą, cukierki będą rozdawać. Tyle wygrać.
Cieszę się, że tak licznie Państwo przybyli na nasz jarmark świąteczny i wierzę, że do dwudziestego trzeciego
To dwudziesta trzecia trzydzieści, dopiero wracamy do domu i będę e, robić vlogmasa, czyli składać go całego z całego dnia, ale ogarnijcie to, jak zasypało dzisiaj Białystok.